Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj Get Ready With Me w wersji codziennej, a na dodatek letniej, bo pogoda całkiem fajna, e, więc chyba jeszcze takiego wydania Get Ready With Me nie było, e, wiosennego, letniego już nawet. E, no i dawno nie było takiej aktualizacji, czego teraz używam, więc wszystkich moich ulubieńców, codzienniaków będziecie mogli w akcji zobaczyć, no i podpatrzeć, jak tutaj się przygotowuję do wyjścia i co nakładam na twarz i na siebie, także zaczynam. Najpierw muszę oczywiście pozbyć się <laughs> włosów z twarzy, żeby mi nie przeszkadzały. Buzię mam już umytą, więc tego już nie będę Wam pokazywać. Soczewki założone, no bo już jakiś czas temu wstałam, zęby umyte, także przechodzę do makijażu. Pierwsze co, to nakładam krem, krem z Tołpy, który kończę, kończę, wykończyć nie mogę, jest mega wydajny. To jest Tołpa Dermoface, strefa T, ale już podejrzewam, że został może na dziś i jutro, więc spoko. A nie, najpierw jeszcze nakładam krem pod oczy, też z Tołpy, bardzo fajny, Dermoface Hydrative, także krem pod oczy pójdzie, później pójdzie krem na twarz, jak to się troszeczkę wchłonie, to nałożę super ekstra matujący filtr z Vichy Capital Soleil z S P F pięćdziesiąt, żeby mnie przed tym słoneczkiem chronił, także te trzy kroki teraz. Jak już kremy polubiły się z moją twarzą, to będę przechodzić do codziennego makijażu. Pierwsze co, to nałożę oczywiście podkład i mój ulubieniec Rimmel Match Perfection. Ja mam w kolorze sto jeden Classic Ivory. No i nałożę dzisiaj pędzlem, pędzlem z Hakuro H pięćdziesiąt dwa. Bardzo fajny pędzel, lubię go. Nie jest taki za duży, ale ładnie się ten podkład nim rozprowadza i ładnie na twarzy wygląda. Ok, następnie korektor, dzisiaj niezbędna rzecz, bo niestety ostatnio strasznie mnie wysypało. Najgorsze jest to, że w sumie nawet nie mam pojęcia po czym i dlaczego tak się stało i jestem z tego powodu nieszczęśliwa. Chyba już znowu muszę od razu wrócić do Effeclar Duo, no bo nie wiem, no nic jakoś szczególnie nie zmieniłam w kosmetykach, w diecie też nie. A to po prostu tyle niespodzianek na twarzy. Nie wiem, co się dzieje. Naprawdę nie wiem. Szukam przyczyny, ale jakoś średnio mi idzie, także korektor w ruch to niezbędna rzecz. No i na, rozblenduję go też tym pędzlem, którym przed chwilą nakładałam podkład.
Jak już wszyscy przyjaciele zostali ukryci tym korektorem, nie wiem, czy powiedziałam, co to jest Collection dwa tysiące, Collection, standardowo nic innego u mnie nie ma, to trzeba to wszystko przypudrować, przyklepać, żeby twarz się nie świeciła i żeby to się wszystko dobrze trzymało. No i dzisiaj pójdzie na twarz Kryolan Anti-Shine Face and Body Powder. Ciekawe, tak zastanowiłam się przez sekundę, co to znaczy, że on jest do ciała. Ciekawe, jak myślicie, że co, że ktoś sobie podkładuje ciało, w sensie na przykład ukryje tatuaże albo coś, to może to przypudrować ciało, tak? To o to chodzi? Nie wiem, jestem ciekawa. I nakładam go dzisiaj jakimś pędzlem z Sigmy, bo pierwszy wpadł mi do ręki. siedemdziesiąt F trzydzieści. Zawsze nie umiem, nigdy nie umiem powiedzieć tych numerków. No i możecie zobaczyć, jak puder automatycznie szybko zmatowił twarz. Teraz zabiorę się za oko i pójdzie na oko mój ulubiony ostatnio produkt, którego używam prawie codziennie. I to jest oczywiście Color Tattoo z Maybelline dwudziestoczterogodzinny, godzinny On On Bronze. I będę go nakładać na całą powiekę, tą ruchomą, pędzelkiem takim do korektora. Już Wam mówiłam, że mi się to tak w ten sposób wygodnie robi. Ok, co ważne, ja pod ten cień nie potrzebuję bazy, więc nakładam sam cień. No ale będę sobie jeszcze rozświetlać w kącikach przy pomocy Naked Basic, Basics. E, tym cieniem pierwszym tutaj z kolekcji, który się nazywa Venus i on daje chyba w mojej kolekcji najpiękniejsze em, co? Wrażenie? Uczucie? Jak to? Efekt! O, efekt rozświetlenia. O, szukałam słowa, widzicie? No i będę jeszcze tutaj nakładać, rozświetlając pod łukiem brwiowym. A wyżej na powiekę, tutaj w tym miejscu, nałożę sobie jakieś matowe, które mam pod ręką, czyli tutaj te dwa, które zawsze, zazwyczaj idą w ruch. Ale żeby jeszcze nie było tak smutno, to jeszcze sobie coś tutaj dorzucę. I tutaj użyję tego brązu, brązu, który jest też w paletce, żeby już nie szukać, nie sięgać. I nałożę go tutaj w załamanie. A, i zrobię to takim małym pędzelkiem. To jest pędzelek Hakuro coś tam, H siedemdziesiąt sześć. I później będę go rozblendowywać i będę go rozblendowywać dwieście siedemnaście z Maka.
No i dolnej powieki też nie potraktuję po macoszemu, pomaluję ją, a co? Tym samym brązem i takim małym, precyzyjnym pędzelkiem, o który wiele z Was pyta, zawsze go używam, że potrzebujecie takiego małego pędzelka. Słuchajcie, to jest na sto procent pędzelek z Maestro. Niestety nie pamiętam numeru, bo przy tych pędzlach z Maestro one się bardzo szybko starły. I to jest coś koło chyba sześćset sześćdziesiąt, coś w tym stylu, ale nie chcę skłamać. W każdym razie jak wejdziecie na stronę Maestro i zaczniecie szukać czegoś podobnego, to na pewno coś tam Wam się rzuci w oczy. Ok, makijaż oka już w sumie gotowy, tylko rzęsy, a na razie nie chce mi się ich malować, więc zmienię sobie kolejność i zrobię brwi. Brwi też kolor Tattoo z Maybelline, tylko w kolorze Permanent Taupe i użyję tego pędzelka, o którym opowiadałam w pięć za dziesięć, czyli pędzelka z Catrice, taniego i całkiem fajnego. No i standardowo szczoteczki do wyczesania z Mario Luigi, e, takiej zwykłej szczoteczki. Też jak ją pokazuję, to wiele z Was pyta o pędzle Mario Luigi, czy ja je znam, czy ja ich używam. Wiecie co, miałam chyba taki zwykły do nakładania cienia i właśnie tą szczoteczkę. Chociaż nie, było tam kilka w zestawie, ale to był zestaw kupiony lata, lata temu. No i nie, te pędzle się do niczego nie nadają niestety, moim zdaniem. Są, szybko stają się twarde, drapią w twarz i ja nie przepadam za nimi. Już ich nie mam w sumie, komuś tam oddałam. Została mi właśnie tylko ta szczoteczka. No to czas na konturowanie i oczywiście standardowo M A C Harmony, bez zmian jak zwykle. I coś, co pokazywałam w ostatnich ulubieńcach miesiąca, czyli róż z Maybelline Clear Smooth Shine Free Blush, który całkiem ładnie wygląda na buzi. Taka jest świeża i fajna. Oła! Jakiś włos też tak macie, że jak się coś tu przyczepi, to tak denerwuje, że masakra. No i standardowy zestaw pędzli, czyli Hakuro H dwadzieścia cztery i H dwadzieścia jeden? Nie. H czternaście i H dwadzieścia cztery tam chyba powinien być. Zły wzięłam. No i jeszcze tusz i już. No i jeszcze blendowanie i usta. Ale tusz i już, prawie koniec. Ehm, zalotka z Emit Elite. Emit Makeup z Glossy Boxa. I dzisiaj tusz Masterpiece Max. Dawno go nie używałam, wiecie?
Okej, rzęsy wytuszowane, więc makijaż prawie skończony. Jeszcze rozblenduję te mega różowe poliki. Dobra, także gotowy makijaż jest. I no poza ustami, ale usta, jak wiecie, u mnie zawsze na samym końcu. E, idę wyszykować, przygotować sobie stylizację, na którą jak zwykle dla odmiany nie mam pomysłu, ale jako że jest ciepło, to może coś fajnego wyjdzie. I tyle. No i wrócę jeszcze z ustami, stylizacją i z tym o, coś poradzimy. Okej, moja nieskomplikowana stylizacja jest już gotowa, ale zanim Wam ją pokażę, to pomaluję usta. E, Najpierw jak się szykowałam, ubierałam, wymyślałam, co się ubrać, nałożyłam sobie jeszcze balsam z E O S, jajeczko to, tropikalne, piękne. Widać je właśnie trochę na ustach, ale już się trochę wchłonęło. Stwierdziłam, że nie chcę jakichś takich bardzo mocnych ust dzisiaj fuksjowych, więc takich lżejszych szminek, lżejszych kolorów. Mam tutaj tą Super Stay z Maybelline czternastogodzinną w kolorze Stay With Me Coral. I ona ma taki w miarę ładny, delikatny, kolorowy, koralowy kolor. Widać ją nadal, ale nie jest taka bardzo krzykliwa. Okej, zostają mi jeszcze włosy. Może bym sobie jakiś warkocz uplotła albo coś? Nie wiem. Pewnie spełznie na niczym ten ambitny plan, więc na razie ją uczeszę Tangle Teezerem standardowo. Jako że one dzisiaj wyglądają tak dziwnie, a nie chce mi się nic kombinować z jakimiś y, przyrządzeniami, urządzeniami e, gorącymi, to po prostu zepnę je chyba, nie? To jest najrozsądniejsze wyjście z sytuacji. Tylko wiecie, że to zawsze z tym kokiem jest tak, że jak go zrobicie sobie po domu, czyli tak zwany kok po domkę, to on zawsze wyjdzie piękny. A jak to ma być kok do wyjścia, który też ma mieć taki luz w sobie, <clears throat> to on jakoś kurde nigdy nie chce wyjść. Też tak macie? No dobra, kok jest jakiś w miarę znośny, więc już uznam, że może tak zostać. Nie jest to jakiś szczyt, no ale jest okej. E, perfumy wam jeszcze pokażę, no bo to Get Ready With Me, też coś z moich ulubieńców, czyli Moschino I Love Love. Mm, piękny, wiosenny, letni zapach, idealny na tę porę roku, bardzo orzeźwiający. Piękny, no jak się nim psikam, to aż uśmiech sam się pojawia na mojej twarzy. No i teraz przejdę do stylizacji. Jak już widać, mam na sobie kurtkę z Primarka jeansową, no bo nie jest aż tak mega ciepło. Postawiłam na odkryty dół, a nie odkrytą górę dzisiaj. Chociaż tu też mam poodkrywane, ale nie aż tak bardzo. Standardowo mój łańcuszek I gwiazdka z Lilou. Na ręce kors i bransoletki. Dzisiaj mam z Goti od Deoleski i taką tutaj białą z koniczynką. I na sobie mam sukienkę czarną, zwykłą, prostą, odciętą taką pod biustem i tutaj tak puszczoną, więc bardzo wygodną. Jak ktoś chce dużo jeść, to, <laughs> to może taką sukienkę zakładać, bo tu się wszystko zmieści. Sukienka jest z H and M, kupiona już dawno, dawno temu. Ona jest z tego działu Basic, więc one zawsze te rzeczy tam są. Nie podejrzewam, żeby ją usunęli z kolekcji. A na nogach mam swoje czarne melisy tym razem. Co jeszcze bym Wam chciała pokazać, to jak widać mam gołe nogi. No i tutaj taki Summer Essentials, e, czyli niezbędnik letni. E, to jest olejek, tak? Mineral, bla, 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 bla. Body Oil Spray, dokładnie, z Avonu. Ja już go używałam w zeszłym roku, może ktoś widział już to na moim kanale. To jest po prostu olejek, który ma w sobie takie małe drobinki brokatu i te nogi po prostu ładnie wyglądają, więc ja sobie spsikuję te nogi. Tylko potem, słuchajcie, trzeba uważać, gdyż bardzo jest ślisko na podłodze potem. Najlepiej podścielić ręcznik, no ale Aśka takich rzeczy nie robi. Jak widać, moje nogi są strasznie blade, co mi się strasznie nie podoba, także trzeba będzie coś szybko z tym zrobić, bo ja nie lubię takich bladych nóg. Jak już pokazuję, to one, one już jakoś wyglądają. Także to tyle, zobaczcie, jak to razem wygląda. No, stylizacja szybka, prosta, niewymagająca, makijaż w sumie też, więc tak wygląda moje codzienne przygotowanie. Nie zajmuje ono długo. Dzisiaj zajęło trochę dłużej, no bo z nagrywaniem i z mówieniem do Was to jednak trochę schodzi, ale jak to robię codziennie, to pół godziny zdecydowanie wystarcza. Pół godziny, czterdzieści minut, więc myślę, że to nie jest długo. Tyle, dajcie mi znać, jak Wam się podobało takie codzienne Get Ready With Me, czy chcecie widzieć więcej, ja pewnie coś się jeszcze pojawi. I tyle, do zobaczenia, życzę Wam miłego dnia.